Czy to prawda, że będąc na tak zwanym dużym ZUS-ie możesz w ciągu 3 miesięcy oszczędzić około 4,5 tysiąca złotych? Czy na pewno nie ma tutaj żadnego haczyka? Dowiedz się więcej i pozostań ze mną. Moi drodzy, w ramach tak zwanej tarczy antykryzysowej rząd zaproponował przedsiębiorcom pewne wsparcie. Polega ono na tym, że jeżeli jako osoba fizyczna prowadząca działalność gospodarczą nie zatrudniasz żadnych ludzi i Twoje miesięczne przychody nie przekraczają co do zasady trzykrotności średniego wynagrodzenia krajowego, czyli około 15,5 tysiąca złotych, to masz szansę ubiegać się o zwolnienie z płacenia składek ZUS za okres 3 miesięcy, marzec, kwiecień i maj. Biorąc pod uwagę, że jesteś przedsiębiorcą, który płaci tak zwane duże ZUS-y, czyli masz już firmę ponad 2,5 roku, który wynosi w tej chwili prawie 1500 zł, łatwo sobie w głowie przeliczasz, że Twoja oszczędność będzie wynosiła około 4,5 tysiąca złotych. No bo jeżeli przez 3 miesiące nie będziesz płacił ZUS-u w wysokości 1500 zł, to właśnie tyle zaoszczędzisz. Zanim zastanowisz się, na co wydasz te zaoszczędzone pieniądze, sprawdź, czy na pewno oszczędność będzie wynosiła aż 4,5 tysiąca złotych. W celu zobrazowania, że jednak będzie ona troszeczkę niższa, posłużmy się przykładem, który w tej chwili widzisz na ekranie. Wyobraźmy sobie dosyć standardową sytuację, że osoba fizyczna prowadzi działalność gospodarczą i jej miesięczny przychód to 15 tysięcy złotych. Oczywiście podatek VAT pomijamy. Ta osoba ponosi koszty uzyskania przychodu równe 3000 złotych. Może być to na przykład wynajem biura, media czy paliwo do samochodu. Ta osoba płaci wszystkie składki społeczne, czyli składkę emerytalną, rentową, chorobową, wypadkową, fundusz pracy, jak również składkę zdrowotną. Te wszystkie składki możemy podzielić sobie na dwie grupy. Na grupę tak zwanego ZUS-u społecznego, do którego dla celów tej rozmowy będziemy zaliczać składkę emerytalną, rentową, chorobową, wypadkową i fundusz pracy. Ona wynosi miesięcznie 1069 zł i 14 groszy. Zwróć uwagę, że co do zasady masz prawo kwalifikować do kosztów podatkowych tę składkę, czyli efektywnie obniża ona Twoją podstawę opodatkowania, a w efekcie podatek.
Również co miesiąc musisz płacić ZUS zdrowotny. Obecnie wynosi on 362 zł i 34 grosze. Tylko że ZUS zdrowotny, w przeciwieństwie do tych składek, które nazywamy roboczo społecznymi, nie kwalifikujesz do kosztów podatkowych, a odliczasz od podatku, który Ci wychodzi w pewnej części. W dużym uproszczeniu około 90% z ZUS-u zdrowotnego możesz efektywnie odliczyć od podatku. Więc zwróćmy uwagę na nasze cyfry. Przychód 15 tysięcy złotych, koszty leasingu czy paliwa 3000 złotych, ZUS społeczny, który kwalifikujesz w koszty podatkowe 1069 zł i 14 groszy. Dochód, jaki Ci z tego wychodzi, to 10 930 zł i 86 groszy. Dla przykładu załóżmy, że jesteś na podatku liniowym, bo jest to bardzo często wybierana forma opodatkowania przez przedsiębiorców. Wynosi on 19% od dochodu. W tym przypadku wynosi on 2077 zł. Ale pamiętasz, co Ci mówiłem? Że ZUS zdrowotny w momencie, w którym jest zapłacony, w aż około 90% możesz odliczyć od podatku, więc w tym przypadku podatek równy 2077 zł możesz pomniejszyć o 312 zł i 02 grosze, co daje efektywne zobowiązanie podatkowe 1765 zł w zaokrągleniu, no bo groszy przecież nie bierzemy pod uwagę. Teraz wyobraź sobie drugą sytuację, że jesteś tym samym przedsiębiorcą, który zarabia dokładnie tyle samo, ma te same zobowiązania ZUS-owskie, z tą różnicą, że korzystasz z tak zwanego zwolnienia z ZUS-u przez 3 miesiące. I co się teraz dzieje? Od przychodów w wysokości 15 tysięcy złotych możesz odjąć koszty uzyskania przychodów, leasing, biuro czy paliwo. Daje to kwotę dochodu 12 tysięcy złotych. Zwróć uwagę, nie musisz płacić ZUS-u społecznego, ale również nie zakwalifikujesz go do kosztów podatkowych. Podatek, jaki Ci wychodzi, to 12 tysięcy razy 19%. Podatek wynosi 2280 zł. I co ciekawe, tego podatku nie możesz pomniejszyć o zapłaconą składkę ZUS zdrowotną w żadnej części, bo tej składki nie zapłaciłeś, została ona Tobie darowana przez ZUS. Więc efektywny podatek przy tych samych fakturach przychodowych i kosztowych wynosi nagle 2280 zł. Jaki z tego wniosek? Wniosek jest bardzo prosty. Twoja realna oszczędność jest troszeczkę mniejsza niż 1500 zł, a wynosi ona 1069 zł i 14 groszy, bo tyle ZUS-u społecznego nie musisz płacić. Do tego doliczamy 362 zł i 34 grosze, bo składki zdrowotnej też nie musisz płacić, ale odejmij od tego stratę na podatku dochodowym, bo przez to, że nie kwalifikujesz ZUS-u społecznego w koszty, jak również składki zdrowotnej nie możesz odliczyć od podatku, twój efektywny podatek PIT w trakcie poszczególnego miesiąca wzrośnie o 515 zł, więc efektywna oszczędność to 916 zł i 48 groszy razy 3 daje to praktycznie niecałe 3000 zł, czyli troszeczkę do 4,5 tysiąca złotych zabrakło.
Kiedy by tego problemu nie było? Problemu by nie było, gdybyś na przykład zarabiał na tyle mało, że w ogóle nie musiałbyś płacić podatku. W tym przypadku faktycznie Twoja oszczędność wynosiłaby tyle, ile wynosi ZUS społeczny i zdrowotny, czyli prawie 1500 zł. Tylko zwróć uwagę, jeżeli byś w ogóle nie musiał płacić podatku, oznaczałoby to, że nie osiągasz dochodu. Bardzo możliwe jest, że w takiej sytuacji po prostu nie pracujesz. Więc gdybyś zawiesił działalność gospodarczą, bez żadnej łaski też nie musiałbyś płacić te 1500 zł ZUS-u miesięcznie. Więc zwróć uwagę, jeżeli ktoś Ci mówi, że miesięcznie oszczędzisz 1500 zł, to zasadniczo myli się o ponad 500 zł. Jeżeli mój filmik Ci się podoba, zostaw łapkę w górę, udostępnij, skomentuj. Do zobaczenia na moim kanale. Pozdrawiam, cześć.